Rozdział 6. Watergate. Hotel Watergate od strony południowej prawie dotykał brzegu rzeki Potomac. Z tyłu natomiast obcował z pompatycznym sąsiadem zwanym w miejscowej gwarze White House. Voynar zawsze zastanawiał się, czy faktycznie White House ma konotację oznaczającą dom białego człowieka. Czy jak rezyduje tam czarnoskóry prezydent, to jest coś nie tak i może powinno się nazywać budowlę przy 1600 Pennsylvania Ave, Washington DC Black House. Zadowolony ze swego odkrycia zamówił butelkę Scottish Whisky. Z umieszczonego na dachu w hotelu Watergate Rooftop Bar oczy koił daleki, gnący za rzeką Potomac horyzont. Cudowny nastrój niosący klimaty z Country Roads dopełniała rozleniwiająca whisky. Nagłe szarpnięcie przerwało sen o szczęściu. Voynar, musisz natychmiast pryskać. Wracam z posiedzenia White House. Prezydent zatwierdził ciebie na kill list. Voynar zerwał się na równe nogi. Przed nim stał senator Ariel, posiadający security clearance wydany przez Pentagon i z tej racji uczestniczył w komisji National Security Agency. Wpisanie na kill list oznaczało, że na Voynara naszykowany jest wyrok i zginie od śmiercionośnego impulsu z drona. Zlecenie na zgładzenie otrzymał autoryzowany CSI Special Operation Command. Prysło jak bańka mydlana wszystkie wspaniałości, opiewane jako statua wolności, niezwykle przywodzące łzy story o generale Pułaskim Waszyngtonie, którego pomnik, jak na ironię, zaraz widoczny był z tarasu jako symbol wolności. Jak to tak bez wyroku, bez sądu? Paf i dron wykona swą misję. Gdzieś daleko w boksach wojskowej bazy Arizony gracze będą rozgrywać joystickami kolejną grę komputerową. Taką grę, która nie ma wirtualnych ludzików, ale stworzenia boskie z duszą myślące i czujące. Spojrzał na senatora Ariela. O takie Polskę me walczyły. Przeleciało mu pod czaszką nieśmiertelne credo Wałęsy. Natychmiast wyjął baterię z komórki. Teraz już jest wyłączony spy phone. Śpiesznie przeszedł razem z senatorem do hotelowej łazienki i otworzył wodę pełnym strumieniem do wanny. Teraz w takim hałasie mogli spokojnie się naradzić. Hotel Watergate już raz wydał zaświadczenie o podsłuchu Nixonowi i teraz kaskada lejącej wody sprawiała wrażenie, że ktoś się kąpie i nawet najlepsze mikrofony kierunkowe Yakumo mało co mogły sobie poradzić z rozpoznaniem słów w kaskadach lejącej wody. Senator szepnął blisko do ucha Voynara. Przebierzesz się za rabaja i wyjdziemy na farmę pod Baltimore. Tam włączysz komórkę i zostawisz ją na farmie. Automat będzie włączał światła w nocy i Robosapiens, chodząc po farmie, ubrany w twoje łachy, stanie się celem dla drona. Tymczasem pryśniesz do Condoleezzy w podziemnej metropolii. Voynar zdał sobie sprawę, że jest antysystemowy.
Ale gdyby był prosystemowy, też zostałby wyciśnięty jak cytryna i ostatecznie przerobiony, w najlepszym wypadku na gadżety w Rossmannie. To tylko przyspiesza rozwiązanie. System pokazał swoją facjatę. Maska spadła. System demokracji wciągnął go na killing list, tak jak wielu innych nieboraków, jak dr David Kelly, który śmiał okazać wątpliwości co do istnienia w Iraku Weapons of Mass Destruction. Nie jest pierwszym ani ostatnim na killing list. Zjechali windą do Watergate Office Building. Refleksy słońca odbijały się od złoconych liter Watergate, tak by lepiej zaryć w pamięci historię powiązaną z podsłuchiwaniem, donoszeniem i kapowaniem Nixona w stolicy kochającego Freedom and Democracy kraju. Senator parkował swojego Cadillaca jak zwykle na zakazie. Za moment byli na Route 66 i tworzyły się korki, bo klienci wyjeżdżali z przepaścistego marketu JF Kennedy Center Gift Shop. Teraz szargają jego imię i sklepikarze nakręcają sobie geszeft. Voynar, siedząc w poduszkach Cadillaca, wskazał na JFK Gift Market. Senator bezszelestnie wyminął sznur klientów obłowionych pamiątkami po JFK. Widział Voynara kątem oka w lusterku. Nie chciał być dla niego niegrzeczny i nawiązał kulturalnie do tematu. Ty masz z JFK teraz wiele wspólnego. W Cadillacu pięknie funkcjonowała klima i był pełny komfort, ale jakoś dziwnie Voynarowi zmroziło kręgosłup. Jak na filmie Stop Klatka stanął obraz. Oto on w Lincolnie z pełną obstawą i mózg mu wypływa na klapy tweedowej marynarki. Siedząca obok Jackie Onassis. Nawet ma oklapaną suknię. Krew, mózg, nagle w ułamku sekundy już nie należy do JFK. Jest rozpierzchnięty wokół i zakwita jak kwiat czerwonej róży na sukni Jackie. Dalej wszyscy jak w teatrze. The Dead Class. The Dead Class Tadeusza Kantora imitują, jakby chcąc go ratować, bo takie są przepisy. Nie ma nikogo, by w tej sekundzie pomodlił się za jego duszę i również kącikiem oka spostrzegł mordercę. Nie, nikogo, bo wszyscy zgodnie z regulaminem postępują jak cyborgi. Do szpitala, a potem do kostnicy.